Witam, witam, tu Pelikan i taki wysyp kapselków. Wszystko kampania piwowarska Carlsberg, browar Brzesko, a więc Harnaś, Okocim, tutaj Karmi, tutaj taki kapselek konkursowy, Zatecki tam się jeszcze pojawił. I co, ja oczywiście wcześniej o tym nie wiedziałem, teraz wiem. Tu mam już w jednym katalogu Harnasie, oto tego Okocimia, co ostatnio dawałem, który dostałem od Kuby Lipca. Także tego Okocimia w numerze 36 sobie przełożę tutaj. I tak to wygląda, kapsel przeniesiony. I w tym katalogu będziemy sobie układać Harnasie, Okocimie wstępnie, potem Karmi i Żateckie, bo też ich trochę jest. No i co my tu mamy? Co my tu mamy, czego nie mamy? A więc tak, mamy takiego Harnasia. Okocimskie, jasne, pełne. Numer katalogowy 163. Także fajnie. Kolejny Harnaś. Taki tutaj konkursowy. 6 milionów 600 tysięcy piw. Od Króla Gór. Numer katalogowy 180. Także eleganckie mamy dwa harnasie. Dalej jadąc Okocim numer 211. Kolejny Okocim 00, 0%, bezalkoholowy, niebieski kapselek, 216 numer katalogowy i taki czarny, chyba najnowszy, 221 Okocim. Fajnie. Kolejne piwka z browaru Brzesko, oczywiście Karmi, też sporo jest tych kapselków z różnymi sygnaturami, numer 212, taki kapselek konkursowy, też z browaru Brzesko, 10. edycja największej piwnej promocji, numer katalogowy 191, taki właśnie konkursowy kapselek z browaru Brzesko i świeżynka, Zatecki, czerny, browar Brzesko, 219, też już kilka kapselków z tego jest. No więcej szczegółów oczywiście jak przejdziemy sobie na stronę katalogu kapsli polskich, a więc przechodzimy teraz. I tak jesteśmy na stronie katalogu kapsli polskich, Carlsberg Polska, browar Brzesko. Tu jeszcze w poczekalni taki Zatecki czeka, konkursowy jakiś, tak, wygraj. No i co, mamy tutaj nasze kapselki, poszukamy naszych harnasiów, 163 i 180. Naprawdę bardzo dużo tutaj tych kapsli jest.
163 to jest ten kapselek, który mam właśnie. I 180, ten konkursowy, tutaj 6 600 000 piw do wygrania. Potem mieliśmy Okocimie 211, 216 i 221. No naprawdę bardzo dużo. 211, czyli ten Okocim. Mamy też tu Karmi, oczywiście 212. I co dalej? 216, czyli ten 0%. I 221, ten tutaj czarny. I został nam jeszcze ten Zatecki 119, o ten, który tutaj mamy. I 191. Cyk. Ten 10. edycja. Także naprawdę sporo, sporo kapselków. Dużo jeszcze brakuje tych kart. Także browar Brzesko no tutaj oferuje duży, duży wachlarz kapselków. Jest co zbierać. No i tak to wszystko wygląda na stronie katalogów polskich. Czas na włożenie oczywiście kapselków do mojego tutaj katalogu od Pelikana. Także zaczynamy z instalacją. I tak, harnasie do harnasi. Teraz czas na Okocim. Także kapselki z browaru Brzesko elegancko się tutaj prezentują. Wkrótce kolejne takie większe serie kapselków będę, bo już mam w przygotowaniu. Chcę, żeby tego szybciej przybyło. Wkrótce będzie trzeba zakupić nowe karty. Także katalog się tutaj rozrasta. Sporo kapselków czeka w kolejce. Ja oczywiście dziękuję wszystkim też właśnie za aktywność na moim kanale.
Zachęcam właśnie do komentowania, do łapkowania, do rozpowszechniania tego kanału. Jest mi niezmiernie bardzo miło. No i co no, jak się podobało, oczywiście zostawcie coś po sobie. Pozdrawiam serdecznie i widzimy się wkrótce.